Witam serdecznie. Nazywam się Jacek Ziółkowski, jestem ekspertem do spraw operacji firmy Schüttflix i przez kolejnych kilka minut chciałbym Państwu przybliżyć działanie naszej aplikacji łączącej ze sobą wykonawców z dostawcami oraz firmami przewozowymi. Aby zalogować się do naszej aplikacji, należy uzupełnić pola nazwa użytkownika oraz hasło oraz potwierdzić te dane przyciskiem Zaloguj się. Warto w tym miejscu dodać, że zarówno hasło, jak i nazwa użytkownika oraz cały profil Państwa instytucji zostanie uzupełniony przez pracownika działu operacyjnego firmy Schüttflix na podstawie danych, jakie otrzymamy od Państwa. Jesteśmy już zalogowani na stronie głównej i widzimy po lewej stronie aplikacji panel z wszelkimi zakładkami, które będą nam niezbędne do codziennej pracy na tej platformie. Pierwszymi krokami, jakie powinniśmy wykonać po zalogowaniu się, jest wejście w ustawienia oraz zakładkę dane firmy oraz potwierdzenie, że nazwa firmy, adres oraz numer N I P, a także dane kontaktowe w kolejnej zakładce oraz maile, na które będą przychodziły faktury oraz dokumenty dostawy, są zgodne z rzeczywistością. Warto również uzupełnić pole profil firmy o dodanie własnego logo oraz kilka słów o własnej instytucji. Będzie to kolejne takie miejsce, w którym będą mogli Państwo zareklamować swoją firmę. Jeżeli korzystają Państwo z aplikacji również w innych rolach, na przykład od przewoźnika bądź dostawcy, również pole dane konta bankowego należy uzupełnić o poprawne dane. Mamy już sprawdzone dane, przechodzimy do kolejnej zakładki, którą jest zarządzanie użytkownikami. I w tym miejscu mamy możliwość nadawania kolejnym osobom dostępu do aplikacji. W tym celu klikamy przycisk czerwony Dodaj użytkownika oraz uzupełniamy imię, nazwisko oraz nazwę użytkownika osoby, której chcemy nadać dostęp. Nazwa użytkownika jest to miejsce, w którym nie używamy spacji oraz polskich znaków. Bardzo ważne, aby znalazł się tutaj poprawny numer telefonu, gdyż na ten numer oczywiście przyjdzie hasło oraz numer, nazwa użytkownika, z której ta osoba będzie korzystała w przyszłości. Każdej takiej osobie, której dodajemy też dostęp, musimy też nadać uprawnienia. Każde uprawnienie, jak Państwo widzą, mają konkretny po-, y, opis, co dane, dane uprawnienie, e, pozwala robić na e, aplikacji. Warto się z tym zapoznać. Jeżeli chcemy, żeby taka osoba była osobą zarządzającą, zaznaczamy górne, e, części tej, e, tych uprawnień i wtedy taka osoba może zmieniać dane firmy, może też nadawać dostęp do kolejnym, kolejnym osobom do aplikacji. Jeżeli chcemy, żeby taka osoba była osobą tylko składającą zamówienia bądź przyjmującą zamówienia, przechodzimy do tej dolnej sekcji i tutaj też warto zaznaczyć, że możemy dać osobie, e, takie uprawnienia do składania zamówień, ale także do przygotowywania zamówień, które w dalszej kolejności trafiają do akceptacji osobom, które mają wyższe uprawnienia. Zachęcam oczywiście do zapoznania się z każdym, e, szczegółowym opisem, e, kolejnego, każdego kolejnego uprawnienia.
Kiedy nadaliśmy już dostęp kolejnym naszym kolegom i koleżankom z pracy, warto wrócić w ustawienia i przejść do miejsca plac budowy. Wszak będziemy gdzieś musieli składać nasze zamówienia, żeby gdzieś dojeżdżały z, naszą, z naszym zamówionym towarem. W tym celu klikamy czerwony plus utwórz nowy plac budowy oraz uzupełniamy tutaj pola takie jak nazwa e, placu budowy i załóżmy, założymy sobie w tej chwili plac budowy na budowie metra w Warszawie. Uzupełniamy nazwę, adres. Widzimy, że mamy tutaj podpowiedzi, że będzie Warszawa, e, ulica Kondratowicza. Możemy tutaj zmienić też obraz na obraz z Google Map, ze zdjęcia satelitarnego. Zaznaczamy dokładnie, w którym miejscu znajduje się nasza budowa. Załóżmy, że to jest to miejsce. Tą flagą zaznaczamy. Dostajemy kod lokalizacji. Możemy wpisać dodatkowy komentarz, na przykład, że wjazd od ulicy Chodeckiej. I zapisujemy taki adres. Mamy także możliwość wybrania ograniczeń dostępu. Wiadomo, że na początku, na samym początku budowy może się zdarzyć, że jeszcze drogi nie są utwardzone, nie każdy samochód jest w stanie w tym momencie wjechać na naszą budowę. Możemy w tym momencie wybrać takie ograniczenia, że na przykład tylko samochody do dwudziestu sześciu ton masy całkowitej mogą zostać przyjmowane na budowę. Jeżeli nie ma takich ograniczeń, oczywiście wybieramy czterdzieści, maksymalnie czterdziestotonowy e, samochód i przechodzimy dalej. Wybieramy w tym miejscu również brygadzistę. Jest to osoba, która została już wprowadzona do naszej aplikacji jako, e, jako użytkownik i będzie to osoba, której, m, dla której na przykład kierowca, który będzie się kierował do państwa, na Państwa budowę, jeżeli będzie miał jakiś problem, to dostanie do tej osoby kontakt, żeby móc się z nią skontaktować, uzyskać pomoc, na przykład przy wjeździe na budowę. Zapisujemy brygadzistę. Mamy też oczywiście możliwość e, wybrania miejsca powstania kosztów. Jest to oczywiście ważne dla naszych księgowości, które czasami potrzebują wiedzieć, w którym miejscu dokładnie zaksięgować daną, daną fakturę, więc tutaj, jeżeli jest taka potrzeba, możemy wybrać miejsce powstawania kosztów. Zapisujemy budowę i w tej chwili jesteśmy już gotowi do złożenia pierwszego zamówienia. Skonfigurowaliśmy już firmę na platformie, dodaliśmy nowych użytkowników, także plac budowy. Warto więc przejść do złożenia pierwszego zamówienia. I załóżmy, że dzisiejszego dnia chcemy zamówić materiał budowlany, kruszywo wraz z dostawą na naszą budowę. W tym celu na stronie głównej wybieramy zakładkę Zamów dostawę, a także wybieramy plac budowy, na który chcemy, żeby odbyła się dostawa. Możemy tutaj dodać nowy plac budowy oczywiście, jeżeli takiego jeszcze nie mamy skonfigurowanego, poprzez kliknięcie przycisku Utwórz nowy plac budowy. Natomiast my już oczywiście stworzyliśmy taki plac i nazwaliśmy go Metro.
Pojawiają nam się możliwe materiały do zakupu, możliwe kruszywa i w tym miejscu ogólnie pojawia się każde kruszywo, które jest dodane przez dostawcy w odległości zakupu stu dwudziestu kilometrów od naszego placu budowy. I dzisiejszego dnia chcemy zakupić piasek i załóżmy, że jest to piasek do betonu o grubości ziarna jeden do dwa milimetry. Przechodzimy dalej i system prosi nas o podanie ilości, jaką chcemy zakupić. Mamy trzy takie możliwości wyboru tych ilości. Jest to poprzez dodanie kolejnych e, samochodów i, i dopuszczalnej ładowności danego samochodu, więc w przypadku wyboru ciągnika z naczepą o ładowności dwadzieścia sześć ton, każdy kolejny samochód dodaje nam dwadzieścia sześć ton do naszej listy zakupowej. Możemy również wprowadzić ilość poprzez po prostu wpisanie ilości, ilości ton bądź, bądź metrów sześciennych. Jeżeli wpisujemy w tym przypadku, od razu nam się system podpowiada, jakiego rodzaju samochody będą nam dowoziły zakupiony towar. Załóżmy jednak, że my chcemy dzisiejszego dnia kupić jeden ciągnik z naczepą, a więc dwadzieścia sześć ton piachu do betonu. Klikamy dalej i dostajemy prośbę o to, żeby podać termin, na jaki byśmy chcieli, żeby dostawa się odbyła. I mamy znowu tutaj trzy możliwości. Możemy zaplanować termin poprzez wybranie konkretnego, e, konkretnej, konkretnego dnia oraz godziny. Możemy wybrać elastyczny, czyli na przykład, że chcemy, żeby taka dostawa się odbyła pomiędzy poniedziałkiem a środą. Również możemy wpisać godziny w, w, te, w te dni, kiedy miałoby to się odbywać. A także możemy wybrać, to jest najbardziej popularna opcja, najbliższy termin dostawy i tutaj termin już nam jest podpowiedziany przez system, że to będzie jutro do godziny jedenastej. Wybieramy tę opcję i dostajemy na naszym ekranie pięć najlepszych ofert zakupu naszego towaru, który wybraliśmy, czyli tego piachu do betonu o grubości ziarna jeden do dwa milimetry. Najlepsza oferta cenowo zawsze będzie posiadała w prawym górnym rogu informację, że to jest najlepsza cena, czerwony znaczek Schüttflix, a także mm, kopalnia, która najbliżej się znajduje naszego placu budowy, będzie oznaczona zielonym, e, zieloną informacją o naj, ofercie najbardziej przyjaznej środowisku, a więc ta ilość e, spalin emitowanych do środowiska będzie najmniejsza podczas transportu. Załóżmy, że my chcemy dzisiaj zakupić towar od Jacka dostawcy z Pruszkowa pod Warszawą i po wybraniu takiego dostawcy dostajemy informację o opisaniu miejsca rozładunku. Bardzo przydatna rzecz zarówno dla kierowcy, jak i dla Państwa, gdyż w tym miejscu wskazujemy kierowcy konkretne miejsce, gdzie ma to rozładować, a nasz pracownik na, na budowie nie będzie musiał zostać, być angażowany w ten, w ten przyjazd kierowcy i rozładunek. W, w celu takiego wskazania takiego miejsca wybieramy przycisk Ustal miejsce rozładunku i już widzimy nasze zdjęcie, które już wcześniej widzieliśmy przy ustalaniu placu budowy i flagę, którą, w którą, w którą wskazujemy kierowcy miejsce rozładunku co do jednego metra kwadratowego. Ustalamy miejsce rozładunku, że chcemy dokładnie w tym miejscu I żeby jeszcze bardziej pomóc kierowcy, możemy załączyć zdjęcie, na którym również możemy wskazać miejsce konkretne, gdzie chcielibyśmy, żeby ten piach został wysypany. Dodajemy takie zdjęcie. Jeżeli chcemy, możemy jeszcze dodać komentarz. W tym przypadku poprosimy kierowcę, żeby dostawa odbyła się, została rozładowana po lewej stronie drogi. Wszelkie te informacje oczywiście trafią w tej chwili do kierowcy, który podejmie to zlecenie. My już mamy nasze zamówienie skonfigurowane, widzimy jego podsumowanie, możemy sprawdzić, czy wszystko się zgadza i jeżeli tak, klikamy złóż zamówienie i w tym momencie czekamy na pobranie takiego zamówienia przez firmę transportową. Warto dodać, że na rynku niemieckim, na którym działamy od dwa tysiące dziewiętnastego roku, średni czas pobrania takiego zamówienia to jest dziewięćdziesiąt sekund. Także na pewno długo nie będziemy czekali na informację o tym, że nasze zamówienie jest już zaplanowane do dostawy. Tak jak się spodziewaliśmy, nie musieliśmy długo czekać na pobranie naszego zamówienia do realizacji przez firmę transportującą. Otrzymaliśmy takie informacje. Właśnie w górnym prawym rogu tutaj mamy dzwoneczek, który nas informuje o przyjściu nowych powiadomień i mamy informację, że nasze zamówienie zostało najpierw pobrane do realizacji przez firmę transportującą, a następnie dostaliśmy informację o tym, że rozpoczęła się już dostawa tego, e, zakupionego materiału przez nas. Możemy wejść w szczegóły takiego, takiej notyfikacji i widzimy tutaj, że możemy na bieżąco śledzić, e, miejsce, w którym, e, w tym, w tym momencie znajduje się kierowca. Widzimy to, e, na podstawie G P S-u z jego telefonu, e, z, z telefonu kierowcy. Widzimy, że jest od nas, e, oddalony o dwanaście minut, o dziewięć i sześć kilometra, więc wiemy konkretnie, e, godzinę, w którym ten kierowca przyjedzie, e, na nasz plac budowy. Dodatkowo w tym miejscu możemy zobaczyć dokument, który został wgrany przez dostawcę podczas dokonywania ważenia, a także został on potwierdzony przez kierowcę, a więc mamy tutaj konkretną informację, e, z wagi, e, i mamy tutaj informację na temat W Z-ki, która została wystawiona, także jest numer tej W Z-ki i widzimy, że jedzie do nas do, konkretnie, dokładnie dwadzieścia sześć, e, ton zakupionego, e, piachu. W tym momencie jedyne, co nam pozostało, to czekać na przyjazd kierowcy.
Minęło zaledwie kilka chwil od momentu, kiedy kierowca wyruszył. Już mamy kolejne powiadomienie na naszej aplikacji i widzimy, że mm, mamy informację, że kierowca potwierdził nam przybycie na plac budowy, ale mamy także informację, że rozładował nam towar, który przywiózł. Oczywiście my nie musieliśmy być dostępni przy, przy rozładunku, gdyż konkretnie i bardzo dokładnie wskazaliśmy mu miejsce rozładunku, więc on mógł dokonać tego rozładunku e, sam, bez naszego, bez naszej pomocy. Możemy wejść w szczegóły takiego rozładunku i widzimy, sprawdzamy i potwierdzamy, że kierowca wstawił zdjęcie. Kierowca, który sam dokonuje rozładunku, jest zobligowany do tego, żeby wykonać zdjęcie miejsca, w którym dokonał tego rozładunku, dzięki czemu my jesteśmy w stanie ocenić na podstawie właśnie aplikacji, czy to, czy to, to, to na co się umawialiśmy, zostało, zostało wykonane. Potwierdzamy taką dostawę. Mamy oczywiście także możliwość oceny zarówno towaru, jak i samego e, miejsca rozładunku. Wszystko się zgadzało, więc zapisujemy ocenę. I tak naprawdę nasza, nasze zamówienie pierwsze do, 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 doszło do samego e, zakończenia. Warto jeszcze wspomnieć, że w tym zamówieniu mamy wszelkie informacje, łącznie z dokumentami i już od razu po dokonaniu takiego rozładunku mamy dokument dostawy oraz fakturę możliwą do wykorzystania. Także te dokumenty są na miejscu i na pewno nam nigdzie nie zginą. Możemy z nich już w tym momencie korzystać. Pierwsze zamówienie doszło do końca. Myślę, że się udało i że wszystkie strony są bardzo z niego zadowolone. Nasze pierwsze zamówienie dobiegło końca. Wszystko odbyło się, jak widzieliśmy, zgodnie z naszymi założeniami. E, zakupiliśmy piach, który dotarł na miejsce e, i został rozładowany w miejscu wskazanym przez nas na platformie. E, warto w tym miejscu przyjrzeć się innym możliwościom składania zamówień na platformie. Załóżmy, że mamy zakupiony już dzisiaj materiał, natomiast teraz musimy zorganizować jego transport z punktu A do punktu B. W tym przypadku na stronie głównej klikamy kafelek Zamów przewóz i w pierwszej kolejności wpisujemy adres załadunku takiego towaru. Załóżmy, że jest to ulica Utrata w Warszawie. Ustalamy takie miejsce, ustalamy osobę do kontaktu. Bardzo ważne, gdyby była taka potrzeba dla kierowcy na przykład, podać numer telefonu takiej osoby. I podobnie może, jak w poprzednim e, przypadku, możemy e, takie miejsce załadunku wskazać co do jednego metra kwadratowego dla kierowcy. Ustalamy. Możemy również grać zdjęcie, bądź dodać dodatkowy opis tego miejsca załadunku, bądź jakieś wytyczne, które są niezbędne, żeby kierowca znał, e, kierując się na miejsce załadunku. To samo robimy z rozładunkiem. Jedziemy na budowę metra, które już wcześniej rozpoczęliśmy. Ustalamy osobę kontaktową, czyli do naszego brygadzisty, na przykład Tadeusza.
Podajemy telefon do takiej osoby kontaktowy i tak samo wskazujemy co do jednego metra kwadratowego miejsce rozładunku tego towaru, który będzie przewożony. Oczywiście również możemy wgrać zdjęcie. Wybieramy ilość, jaka będzie przewożona, czyli samochody, jakie są niezbędne do realizacji tego zamówienia. W tym przypadku e, ciągnik z naczepą dwadzieścia sześć ton będzie nam e, potrzebny. I wybieramy, co będziemy przewozić. Czy to będą materiały budowlane, czy to będą odpady nieszkodliwe. W przypadku, gdybyśmy chcieli przewieźć odpady szkodliwe, również jest taka możliwość. W tym przypadku prosimy o kontakt z działem operacyjnym firmy Schüttflix. My wiemy, że mamy do przewiezienia piach. Możemy również oczywiście zgrać zdjęcie oraz dodać dokument, gdyby to był odpad nieszkodliwy bądź szkodliwy. W tym przypadku byśmy wgrywali na przykład dokument B D O. I planujemy, czy chcemy wybrać elastyczny przedział czasowy tego przewozu, czy jednak mamy konkretną godzinę, na którego, na którą musimy umówić kierowcę, jeżeli chodzi o załadunek bądź rozładunek. Załóżmy, że my wybierzemy, że mamy konkretną godzinę załadunku wybraną już z kopalnią, więc wybieramy taką dokładną datę i godzinę. I to, co musimy teraz jeszcze wybrać, to jest to, czy będziemy płacić za przewóz, czy za przewiezioną tonę towaru. Gdybyśmy wybrali tonę, to musimy też wskazać miejsce, w którym ma się dokonać waga. Czy to ma być na załadunku, czy na rozładunku. Natomiast jeżeli byśmy chcieli wybrać oba te miejsca, to również będziemy musieli wskazać miejsce, za, który, za którą wagę będziemy płacić za, to, za, to, za tą usługę. My w tym przypadku wybieramy cenę za przewóz i pojawia nam się taka proponowana cena. Jest to średnia rynkowa cena za taką usługę w tym momencie. Możemy ją delikatnie modyfikować, obniżając bądź powiększając tą kwotę, którą chcemy zaproponować za usługę. Ustalamy cenę i przechodzimy do podsumowania zamówienia. Jeżeli wszystko się zgadza, możemy złożyć zamówienie, które tak jak poprzednie trafia do firm transportowych. W momencie, kiedy zostanie pobrane, dostaniemy taką informację, że już zostało pobrane i zaplanowane i w następnych krokach dokładnie taki sam sposób będziemy mogli obserwować nasze zamówienie, jak do nas, do naszego miejsca rozładunku się, się zbliża kierowca z naszym zakupionym towarem. Nasze zamówienia dobiegły końca, oba zakończyły się pełnym sukcesem, natomiast powstaje pytanie, a co w przypadku, gdybyśmy chcieli zamówić większą ilość towaru? W przypadku zwykłego zamówienia z dostawą maksymalna ilość towaru, jaką możemy zamówić, to jest dziesięć ciągników z naczepą, czyli tych dwieście dwadzieścia sześć ton towaru na każdej z takich, z takiej naczep może się zmieścić. dwieście sześćdziesiąt ton towaru. Powyżej tego przechodzimy już w opcję projektową. Wiadomo, że przy większej ilości jesteśmy też bardziej elastyczni w możliwościach negocjacji cen za towar i za transport tego towaru.
I tutaj właśnie zespół Schüttflixa idzie z pomocą w wynegocjowaniu jak najlepszych cen i ustalamy taki projekt, wprowadzamy do tego projektu poszczególne pozycje. Wygląda to tak, że Państwo na swojej stronie widzą, że jest na przykład utworzony projekt budowy metra, a w tym projekcie są dwie pozycje, w tej chwili na sześćdziesiąt tysięcy, prawie sześćdziesiąt tysięcy ton pospółki oraz sto tysięcy ton piasku do betonu. Jedyne, co Państwo w tym momencie muszą zrobić, żeby taka dostawa z tym towarem do Państwa dotarła, to jest kliknięcie w kafelek Zamów dostawę w projekcie. W tym przypadku widzimy oba projekty, które mamy utworzone. Wybieramy budowę metra i mamy tutaj dwie pozycje. Wybieramy, którą pozycję chcemy zamówić, czy właśnie e, piasek do betonu, czy pospółkę. Załóżmy, że dalej się trzymamy e, piasku. Ile potrzebujemy w tej chwili tego towaru? dwieście sześćdziesiąt ton na przykład, bądź więcej możemy, trzysta trzydzieści osiem, trzynaście samochodów. Klikamy dalej i wybieramy termin dostawy. Czy ten termin będzie jakiś konkretny dzień i godzina, czy to będzie elastyczny czas dostawy, czy najbliższy e, możliwy termin e, dostawy. Wybieramy tą trzecią opcję. Podobnie jak w poprzednich przypadkach ustalamy co do jednego metra kwadratowego dla kierowcy miejsce rozładunku. Możemy dodać zdjęcie bądź ewentualnie konkretny komentarz, który mu wskaże to miejsce. Przechodzimy dalej do podsumowania. Jeżeli wszystko się zgadza, składamy zamówienie i czekamy na dostawę trzynastu wywrotek z piachem. Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, jest kwestia dokumentów, przechowywania oraz wyszukiwania tych dokumentów na platformie Schüttflix. W zakładce Administracja, Dokumenty jesteśmy w stanie odszukać każdą fakturę, która została wystawiona po realizacji zamówienia, które składaliśmy na aplikacji. Oczywiście jesteśmy to w stanie przefiltrować po zarówno dacie, jak i po statusie, bądź po numerze dokumentu, który szukamy. Natomiast jeżeli chodzi o dokumenty dostawy, to w zakładce podsumowania zamówień wybieramy okienko dostawy i tutaj w zakończonych dostawach jesteśmy w stanie odnaleźć każde takie nasze zamówienie. Możemy to oczywiście przefiltrować zarówno po dacie, jak i po rodzaju zamówienia, po placu budowy, bądź nawet po osobie, która składała takie zapytanie, brygadziście bądź osobie zatwierdzającej zamówienie. Gdy już odszukamy takie nasze zamówienie, jesteśmy w stanie w nie wejść i zobaczyć każdy szczegół tego zamówienia wraz z dokumentacją, taką jak faktura oraz dokument dostawy. Na sam koniec tej prezentacji chciałbym Państwu zwrócić uwagę na miejsce znajdujące się w górnym prawym ekranie, czyli na pomoc, która de facto jest konkretną pomocą, jeżeli będziemy mieli jakikolwiek problem w poruszaniu się na naszej platformie. Klikając pomoc, klikając instrukcję krok po kroku, możemy wpisać problem, z jakim się spotkaliśmy, bądź wybrać z listy i na przykład Nie pamiętamy, jak, jak utworzyć plac budowy. Klikając Utwórz plac budowy, jak widzimy, aplikacja kieruje nas krok po kroku, w którym miejscu musimy kliknąć myszką, aby taki plac budowy utworzyć. Od początku do końca przeprowadzi nas to przez ten proces utworzenia placu budowy i tak jest z każdym oczywiście innym tematem, więc ta pomoc jest faktyczną odpowiedzią na nasze potrzeby i dzięki niej jesteśmy w stanie wykonać każdą rzecz na naszej aplikacji. Gdyby jednak była potrzeba pomocy, której nie znajdą Państwo na naszej aplikacji, zachęcam do kontaktu z działem operacyjnym firmy Schüttflix.